Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Słuchaj! Tu filozofii nie ma, pomalutku mi się tam szykuj, chłopie. Oczekuję nie lada gości. MacPherson, McSweeney, McGonagall, McDouglas i McKinley. Są w drodze, chłopie. Jadę im G S-y pokazać. Będą tu inwestować. Chłopie, tak jak ci mówiłem. Wtedy w, w ubojnie zainwestowali, interes pięknie idzie. Teraz chcą stawiać nowe świniarnie, chłopie. Nowe świniarnie podobno na milion sztuk macior do uboju. Także pięknie się wszystko zapowiada. Czekam jeszcze na wojewodę, chłopie, na starostę i na burmistrza. Chłopie, to będzie piękny interes. I lecimy do G S-ów. Nie, Wołgą ich zabieram moją. Zaraz jadę Wołgą po nich, wiesz? Także czekam, tylko niech dają mi znak, że są gotowi i jadę, chłopie, po nich. A ty weź helikopter i jedź na Okęcie, chłopie, ich odbierz tam. To ruszaj mi się.